30 czerwca na sesji absolutoryjnej spotkali się radni gminy Sieradz. Podczas obrad wójt gminy przedstawił stan realizacji zadań za okres międzysesyjny. W swoich wypowiedziach apelował również do mieszkańców o szczepienie się. Poinformował biorących udział w obradach, że na dzień dzisiejszy w pełni zaszczepionych jest tylko 20 kilka procent mieszkańców. Odbyła się również dyskusja na temat raportu o stanie gminy Sieradz za 2020 rok.
W transporcie mam pytanie dotyczące tego, jakie korzyści, czyli kwota, są z tytułu zmiany przewoźnika z Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej na PKS Sieradz.
Publiczny transport zbiorowy na terenie gminy Sieradz realizowany był przez Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji Spółka z o.o. w Sieradz. We wskazanym okresie koszty związane z usługą wynosiły 417 246 zł, a łączna ilość wozokilometrów 86 293. Następnie od 1 sierpnia 2019 usługi transportowe zostały już przejęte, jak Państwo pamiętacie, przez PKS Sieradz i tutaj łączna ilość wozokilometrów we wskazanym okresie wynosiła 145 992, a koszty z tym związane wynosiły 376 026, a dofinansowanie, jakie otrzymała gmina do tych przewozów z Urzędu Wojewódzkiego, była 145 922 zł. Wyżej wymienione dane pokazują skalę finansowania i oszczędności przy zmianie przewoźnika. I teraz 2020 rok. Całość kosztów związanych z komunikacją publiczną wynosiła 1 120 256 zł 18 groszy. Dopłata do przewozów pochodzących z Urzędu Wojewódzkiego wynosiła 742 928 zł 78 groszy. A ilość wozokilometrów 369 319, więc o 137 tysięcy wzrosła przy zwiększonym dofinansowaniu, prawda? Czyli ewidentny koszt 277, około 277 tysięcy 2020 rok oszczędności, tak? W stosunku do roku ubiegłego.
Bardzo istotnym przedsięwzięciem w 2021 roku jest realizacja projektu w ramach odnawialnych źródeł energii i instalacja urządzeń fotowoltaicznych oraz pomp ciepła. Ze względu na przeciągające się procedury i opóźnienia w harmonogramie realizacji, radni jednogłośnie przyjęli pismo popierające działania zarządu adresowane do przedsiębiorstwa, które powinno już rozpocząć instalację urządzeń. Radni jednogłośnie udzielili wotum zaufania wójtowi i zatwierdzili sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za ubiegły rok. Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej w imieniu komisji wnioskowała o udzielenie absolutorium wójtowi.
Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym uchwala się co następuje.
Paragraf pierwszy. Po zakończeniu debaty nad raportem o stanie gminy za 2020 rok postanawia się udzielić wotum zaufania wójtowi gminy Sieradz. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Sieradz oraz na stronie BIP Urzędu Gminy Sieradz.
Stwierdzam, że jednogłośnie Rada udzieliła wotum zaufania panu wójtowi.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, bardzo dziękuję za obdarzenie mnie zaufaniem.
Po zapoznaniu się z opinią Komisji Rewizyjnej oraz Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi wszyscy radni byli za udzieleniem absolutorium wójtowi gminy Jarosławowi Kaźmierczakowi.
Opiniuje się pozytywnie wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Sieradz o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Sieradz za 2020 rok. Uzasadnienie. W dniu 9 czerwca 2021 roku do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi Zespół Zamiejscowy w Sieradzu wpłynął wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Sieradz z dnia 7 czerwca 2021 roku o udzielenie absolutorium wójtowi gminy za 2020 rok.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że Rada jednogłośnie udzieliła absolutorium panu wójtowi.
Po udzieleniu absolutorium wójt podziękował za dobrą współpracę wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, Radzie oraz sołtysom.
Jest to sukces nas wszystkich. A dziękuję Wam za to, że wspieracie, pomagacie mi, że możemy realizować te nasze plany w naszej ojczyźnie, w naszej gminie Sieradz, bo to jest nasza mała ojczyzna i musimy o nią dbać i żeby się rozwijała, żeby nam się lepiej, naszym mieszkańcom żyło. Za wszystko wszystkim chcę podziękować bardzo, bo dzięki Wam mogliśmy tyle zrobić i tyle osiągnąć. Dzięki współpracy z przewodniczącym, z Radą Gminy, kierownictwem, wspólne zadania żeśmy zrealizowali, no i tutaj obdarzenie mnie stuprocentowym zaufaniem jest mi bardzo niezmiernie miło. No ja się cieszę, jestem bardzo zadowolony, szczęśliwy, że taki dzień jest, że taka atmosfera jest i tu możemy wspólnie obradować, pracować dla dobra gminy Sieradz, dla mieszkańców naszej gminy, że gmina się rozwija, budujemy drogi, dbamy o bezpieczeństwo, rozbudowa oświetlenia, chodniki. Chociaż trudny rok był pandemiczny, ale udało nam się tyle zadań zrealizować i jest mi niezmiernie miło.
Czy te słowa, kończąc, które usłyszał Pan dzisiaj pod adresem swoim osobiście, kierownictwa, gwarantują zrównoważony rozwój gminy ku uciesze wszystkich mieszkańców w kolejnych miesiącach i latach?
Oczywiście mamy zaplanowane, mamy projekty dróg w poszczególnych sołectwach, mamy plan, który będziemy realizować, pozyskiwać środki, także tutaj na pewno mieszkańcy będą zadowoleni. Jeszcze te 2 lata pokaże, że gmina się jeszcze bardziej intensywnie rozwija. Będziemy budować drogi, chodniki, dbać o bezpieczeństwo, rozbudowa oświetlenia ulicznego. Także tutaj te zadania to jest takim priorytetem moim na tą kadencję.
O przebiegu sesji, współpracy z zarządem gminy i wyniku głosowania absolutoryjnego rozmawialiśmy również z przewodniczącym Rady Henrykiem Waludą.
To był bardzo dobry rok, mimo wszystko tych czasów pandemicznych dla gminy Sieradz.
Dobry rok dla gminy i tym większa zasługa i wójta, wicewójta, pani skarbnik, wszystkich pracowników gminy, że udało się te wszystkie zaplanowane inwestycje zrealizować. Udało się bardzo dużą ilość środków zewnętrznych pozyskać, bo to, co wcześniej powiedziałem, jeżeli do złotówki, którą my z gminy wydajemy, pozyskujemy 4 złote z zewnątrz, no to jest sytuacja bardzo, bardzo dobra i tylko życzyć sobie, żeby też tak w przyszłości było. Natomiast no, trudny rok, bo obsługa naszych petentów, naszych mieszkańców, którzy przychodzą z tysiącem spraw, no nie można było tak jak realizować tego tak, jak to dawniej bywało w sposób tradycyjny. Trzeba było tutaj jakieś takie zmiany organizacyjne wprowadzić, dostosować się do istniejących warunków.
Trudno o tym nie powiedzieć, ale zauważa się wyraźnie bardzo dobrą atmosferę i jeszcze lepszą współpracę pomiędzy kierownictwem gminy a Radą Gminy, bo przecież bez tego no nie ma po prostu możliwości realizacji wielu przedsięwzięć. Początki tej kadencji były takie, jakie były. Pozyskiwanie środków zewnętrznych wyglądało tak, jak wyglądało. Ta sytuacja zmienia się diametralnie z miesiąca na miesiąc. Miejmy nadzieję, że ta tendencja w pozyskiwaniu środków i nie tylko, i w realizowanych inwestycjach się utrzyma i będzie tylko lepiej.
Ale wszyscy musieliśmy na początku usiąść i trochę przemyśleć sytuację, którą zastaliśmy i na szczęście wszyscy doszliśmy do wniosków, że to, co dzisiaj powiedział wójt, że dobra współpraca buduje i tak będziemy dalej postępować. Jeżeli ludzie chcą ze sobą rozmawiać, to zawsze się dogadają i to jest tylko dla dobra naszych mieszkańców, naszej gminy.
Zapraszamy do oglądania Ważne dla gminy Sieradz, w którym w przededniu sesji absolutoryjnej wójt gminy podsumował 2020 rok. Przedstawił wszystkie sprawy dotyczące realizacji planu finansowego gminy na 2020 rok w części wydatków i przychodów. W programie rozmawialiśmy o bezpieczeństwie zdrowotnym, oświacie i inwestycjach. Zapraszamy do oglądania na stronie gminy Sieradz i www.8tvr.pl.